Cześć, ja jestem Mikołaj i witam Cię na kanale Świadomych Zdrowia. Dzisiaj przygotowałem materiał dotyczący treningu dla mięśni brzucha, który koniecznie powinieneś sprawdzić. Podczas tego treningu będziemy skupiać się bardzo na pracy brzucha, ewentualnie obszaru pośladków. Tutaj w ogóle nie powinien działać nasz prostownik pleców. Plecy nie powinny się spinać. Także jeżeli po wykonaniu tych ćwiczeń czujesz, że większy dyskomfort na plecach niż pracę brzucha, to odsyłam do filmu wcześniejszego, gdzie robimy sobie dużo prostszy trening nakierowany tylko na pracę mięśni brzucha. Brzuch to nasz fundament, nasza podstawa i jest to bardzo, bardzo ważny obszar. Pacjenci przychodzący do gabinetu bardzo często mają problemy w obszarze brzucha i miednicy, różne dysfunkcje, które wpływają na resztę ciała. Problemy takie jak bóle głowy, napięcia w szyi, w barkach, kolana, stopy. To wszystko może być wynikiem kompensacji tego, że Twoje mięśnie brzucha nie działają prawidłowo, dlatego podwójnie warto się temu przyjrzeć, nawet profilaktycznie. Pierwsze ćwiczenie. Martwy robak. Może to znacie, ale powiem Wam kilka wskazówek technicznych, na które warto zwrócić uwagę. Znowu, wyjściowo staramy się przytwierdzić, wstępnie napiąć brzuch, przycisnąć bardziej kość ogonową, krzyżową do maty. Pilnujemy, żeby nasze lędźwia też dotykały maty i żeby podczas ruchu one się nie odrywały. To jest bardzo istotne. I staramy się brzuch trzymać płasko, czyli nie pozwalamy, żeby pępek nam wychodził do góry. Możemy zacząć od pracy samymi nogami. W takiej pozycji krzesełka już nawet taka pozycja może być ćwiczeniem. Tak, izometrycznym, utrzymujemy to 20-30 sekund. Jeżeli to jest luz, to dodajemy sobie trochę ruchu. Staram się stopą iść w stronę podłogi, tak? Najważniejsza moja baza, czyli pępek, plecy, miednica i ja pilnuję, żeby te trzy rzeczy grały, a nie, że ja koniecznie muszę dotknąć nogą ziemi, ok? Czyli jakby to ruch nogi, odległość tego ruchu zależy od tego, co dzieje się tu, a nie odwrotnie. Możemy sobie dodać jeszcze dodatkowe utrudnienie, czyli pozycję rąk w górze i ruch przeciwnej ręki do nogi. Czyli wyjściowo jestem tu, pilnuję brzuch, plecy, miednica, pamiętam o oddychaniu i robię sobie ruch przeciwnej ręki. Hop, i nogi, tak? Im dłużej utrzymam taką pozycję, tym będzie ciężej. Także tutaj już jak kto czuje, jak kto lubi, ale takich 6 powtórzeń na stronę to będzie już konkret robota, no i oczywiście 3 serie. Drugie ćwiczenie będzie w pozycji na boku. Będziemy sobie pracować bardziej z naszą boczną ścianą brzucha. Ustawiamy się mniej więcej tak jak ja. Ważne, żeby łokieć był mniej więcej pod barkiem, żeby to było dla Was komfortowe. Ustawiamy łokieć, miednicę i kolana w jednej linii i dopiero potem cofamy troszeczkę biodra. Czyli ja nie jestem zupełnie prosty, jestem troszeczkę w takim kącie rozwartym. Teraz podciągam lekko miednicę, wstępnie aktywuję brzuch i jakby zadanie to unoszę biodra do góry. Trzymam taką pozycję, to już jest pierwsza wersja ćwiczenia. Powinienem czuć tutaj bok brzucha, ewentualnie pośladek. I jakby czas będzie zależny od Waszych możliwości. 15, 20 sekund, pół minuty będzie super. Możemy to sobie utrudnić. O, to co robiliśmy, plus uniesienie nogi. Dalej, taką pozycję, jakby to ćwiczenie możemy wyprostować kolana i będzie też jeszcze trudniej, czyli w tej pozycji staram się utrzymać, tak, ręka tak jak wygodniej. Jak dodam sobie nogę drugą jeszcze do góry, to będzie w ogóle super trudno i nawet dla mnie jest to dosyć wymagające. Ja jestem po operacji. Także spróbujcie. 20, 15, 30 sekund. Oczywiście staramy się to zrobić 3 serie. No i wytrzymać czas na tyle, ile jesteście w stanie. Pamiętamy o dwóch stronach. Ha! No. Kolejna rzecz to będzie taki niedźwiadek. Ustawiamy się w pozycji klęku podpartego i pierwszym zadaniem będzie oderwanie kolan od ziemi. Tylko staram się kręgosłup trzymać w miarę neutralnie, znowu wciągać brzuch, pamiętać o oddychaniu. No i prosta sprawa. Odrywam kolana mniej więcej na 5 do 10 cm od ziemi. Staram się głowę też trzymać w przedłużeniu kręgosłupa, żeby ona mi nie uciekała do przodu. I to jest tyle. Utrzymujemy 10, 15, 20 sekund, tak jak to czuję. Oczywiście tak, żeby zrobić 3 serie. Możemy sobie utrudnić to ćwiczenie o na przykład chodzenie w takiej pozycji, tak? Czyli unoszę kolana i teraz jednocześnie przeciwna ręka, przeciwna noga. Ja nie mam tu za wiele przestrzeni, tak? Ale Wy możecie robić to po długości pokoju, czy po pół pokoju, tak? Możemy bawić się tym ruchem, jak dzieci w przedszkolu czy na zajęciach z akrobatyki robią niedźwiadki, super ćwiczenie, sam zadawałem swego czasu, więc jest to nawet fajna forma zabawy. Trzecia rzecz, o jaką możemy sobie rozwinąć ten temat, to praca w pozycji statycznej, ale dodajemy sobie odrywanie rąk, ewentualnie nogę jedną do góry, czyli mniej więcej wygląda to w ten sposób, że znowu ja staram się utrzymać miednicę, kręgosłup w jednej pozycji, żeby też za bardzo nie bujać tyłkiem na boki i w momencie, kiedy mam kolana uniesione, to staram się dotknąć ręką do przeciwnego barku, tak? Albo unieść troszkę nogę, utrzymać taką pozycję na jednej stopie. Raz jedna, raz druga. I tutaj dawkowanie, no to też już bardziej na serię albo na czas, więc tyle, ile kto potrafi, ile kto da radę, możecie pisać w komentarzach. Ja dałem radę 2 minuty ruszać rękami, super. Ja nie wiem, czy dałbym radę. Dajcie znać w komentarzach, jak czuliście się po tym treningu. On powinien zająć około 15 minut i idealnie jest go robić przynajmniej 3 razy w tygodniu. Tak? Wtedy po tygodniu takiej regularnej pracy czy dwóch będziecie mogli odczuć efekty, czyli raz zwiększenie w ogóle siły, aktywności mięśni brzucha. Poczujecie, że ten trening przychodzi Wam z coraz większą łatwością, a dodatkowo można się spodziewać w ogóle zmniejszenia objawów dolegliwości, które na przykład ktoś już ma, typu sztywność karku, bóle głowy, jakieś problemy na achillesach. Także dajcie znać w komentarzu, jeżeli po regularnym wykonywaniu takich ćwiczeń macie jakieś ciekawe obserwacje w kontekście swojego zdrowia.